No niby zwykły grajdołek, ale wow, nie! To są Aguas Calientes, czyli ciepłe źródła Boliwii. W tym miejscu woda termalna, o właśnie tutaj między innymi podgrzewa, podgrzewa rzekę, dając radość miejscowym i odwiedzającym. Mało tego, w tej rzece żyją maleńkie rybki, które skubią naskórek. Kosmetyka naturalna. Takich niezwykłych miejsc w Boliwii jest tysiące. Zapraszam. A tymczasem spróbuję się stąd wydostać. Zaledwie promienny Apollo jął roztaczać złociste sploty płowych swych kędziorów na oblicze ziemi, a ptaszki rozbudzone dopiero witały słodkimi dźwięki przybycie pięknej, rumianej jutrzenki, która wyszedłszy z łóżka od męża zazdrosnego, ukazała się śmiertelnym na krużgankach widnokręgu Manczy, gdy słynny rycerz Don Kichot, wróg nikczemnych wczasów i miękkiego łoża, dosiadł już był dzielnego rumaka Rosynanta i wyjeżdżał na starożytne i rozgłośne wokoło pola Montiel. Ni pól Montielu, tylko Cordillera Oriental, czyli wzgórza między Cochabambą a Santa Cruz, ni też rumaka Rosynanta nie było, ano jedynie ciężarówka wioząca pięćdziesiąt skrzynek po mandarynkach i dwudziestojednoletni chłopak jako kierowca, który puszczał kastyliańskie techno, mówił bardzo szybko, a ja tylko z jego intonacji głosu potwierdzałem albo zaprzeczałem. I ciemna noc, mgła, zimno, głośna muzyka i koka. Dużo ilości koki. Noc ciemna, nawet gwiazd mało, bo za bardzo świeci księżyc, czego wy nie widzicie.
A ja jestem w miejscu ciepłym, co najważniejsze. Sorry, że mnie nie widzicie, ale teraz może... O! Jestem. Boliwia to piękny kraj z niezwykłymi ludźmi. Wystarczy tylko nie korzystać codziennie z autobusów, ale przejechać się choćby autostopem, aby przekonać się, że tutejsi ludzie są naprawdę mili, serdeczni i pomocni. Trochę za bardzo ruszam ustami, ale to tylko z tego powodu, że przez ostatnie sześć godzin nic tylko żułem kokę. Nauczyłem się żuć kokę. Nie jestem z tego dumny, ale to Boliwia. Wow, nieźle, co? To płaska strona Boliwii. Druga połowa jest wysoka. Wysoko to znaczy cztery, pięć, sześć tysięcy metrów nad poziomem morza. Nie każdy jest w stanie wytrzymać różnicę ciśnień. Dlatego w Boliwii są dwie stolice. Jedna dla polityków. Jest to ogromne miasto tuż przy granicy peruwiańskiej. Nazywa się La Paz. Dobry pomysł, żeby ich nie widzieć. Druga stolica, znacznie ładniejsza, administracyjna, jest w Sucre. To jest małe miasto w środku Boliwii. Paka, idealny środek komunikacji. Pewnie będzie mnie to kosztowało jakieś trzy boliwiany, ale co to jest? Półtora złotego. O pewnych rzeczach się nie dyskutuje, a z Boliwijczykami na pewno. Tu, na tej wyspie, zgodnie z mitologią Inków, narodziło się słońce. Nawet postawili świątynię. Teraz są tylko ruiny, ale czterdzieści pięć minut, które miałem, nie wystarczą na to, aby je zobaczyć. Dlatego też
A veces pienso que no tienes valor.
zbudowałem własną świątynię słońca i oto ona, podziwiajcie.
Si vas a cambiar, nunca lo sabré.
Eso es algo que nunca jamás descubriré.
Crees tener todo y no tienes nada.
No te esperaré llorándole a mi almohada.
Las cosas que dices no tienen conciencia. Estás acabando toda mi paciencia.
Otra vez jugaste conmigo y dejaste al desnudo mi Corazón. Cada mal tiene su
Targowisko wiedźm, ale to brzmi. Tak naprawdę są to zwyczajni handlarze sprzedający robione przez siebie gipsowe płaskorzeźby, na których wytłoczone są wizerunki tego, czego ludzie pragną, a zatem materialnych dobroci, takich jak samochody, domy i dolary, mucho dolarów. Wiedźmy sprzedają chętnym, a ci palą i zakopują te niewielkie ołtarzyki jako dar i prośba skierowana do Pachamamy, czyli Matki Ziemi, zazwyczaj pierwszego piątku miesiąca.
Otra vez jugaste conmigo y dejaste al desnudo mi corazón. Cada mal
Kiedy jeszcze olbrzymy nie były górami, wśród nich żyła najpiękniejsza kobieta świata, Tunupa. Wybrała solidnego gościa, Kosuna. Z tego małżeństwa zrodziło się dziecię. Kosun codziennie zaiwaniał do Oruro i Cochabamby, aby z pól zbierać jedzenie dla rodziny. Pewnego razu zapomniał narzędzi i wrócił wcześniej do domu. Zastał swoją żonę w łóżku z mocarnym Cusco. Zrozpaczony, że za żonę ma kur... zapiał i zaśpiewał, zabrał jej swojego syna. Olbrzymka zalewała się łzami, a że była matką karmiącą, jej pierś nabrzmiewała od nadmiaru mleka. W końcu pękła i połączyła się ze łzami. Tak powstało Salar de Uyuni, najpiękniejsze miejsce, jakie w życiu widziałem.
No he terminado, no te vayas. Eso es una bomba que aún no estalla, no
Jesteśmy na wyspie, która się nazywa Domem Inków. Ta wyspa znajduje się na środku Salar Uyuni i na tej wyspie rosną najwyższe kaktusy bodajże w Boliwii, jak nie na świecie. Niektóre mają, najwyższy ma dziewięć metrów, a to oznacza, że ma dziewięćset lat. Co roku przybywa jeden centymetr kaktusa.
renace de la tierra.
Otra vez jugaste conmigo y dejaste al desnudo.
Dzięki, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że Boliwia podobała się Wam tak jak mi. Zapraszam do obejrzenia ostatniej części moich przygód w Ameryce Południowej. Poszukam raju na ziemi w Brazylii i co nieco opowiem o pnączu duszy, ayahuasce.